Dawno, dawno temu, za górami, za lasami, za siedmioma rzekami i siedmioma wielkimi morzami żył sobie pewien mały chłopiec. Był niski, szczupły i gibki. Jego zielone oczy zwracały uwagę wszystkich, których spotykał, a rozczochrane włosy pięknie zgrywały się ze słonecznym uśmiechem. Ten żywy młodzieniec imponował kolegom odwagą. Dorośli z kolei widzieli w nim bystrego i prawego obywatela. Żył w mieście zwanym Różogrodem. Tamtejsi ludzie byli mili i życzliwi dla wszystkich przyjezdnych. Oczywiście dbali o kontakty z sąsiednimi miastami, lecz nieufność, jaką darzyli obcych zza starych gór, sprawiała, że nie otrzymywali wszystkich wiadomości ze świata. Nasz młody chłopiec zawsze dziwił się tej postawie. Często można było go spotkać na targu miejskim, gdzie zaczepiał kupców i wypytywał o wszystko, co mu przyszło do głowy. Niektórzy chętnie odpowiadali. Inni ignorowali go bądź zbywali. A znaleźli się też tacy, którzy z kijem w ręku przeganiali go za jego, jak to nazywali, wścibstwo. Młodzieniec nie zrażał się jednak i w każdy piątek zjawiał się na środku placu przy fontannie zwycięzców, upamiętniającej bitwy wielkich herosów. Pewnego słonecznego popołudnia, gdy chłopiec zmierzał w kierunku straganów, spostrzegł mężczyznę siedzącego na jego miejscu. Oglądał on mozaiki okalające fontannę, które przedstawiały zamki, morza, wielkie bitwy, sławnych rycerzy i piękne księżniczki. Zaciekawiony chłopiec zbliżył się do uzurpatora swojego stałego miejsca. Od razu zaczęły padać pytania. Dzień dobry panu, kim pan jest? Co pan tutaj robi i dlaczego zajął pan moje miejsce? Zapewne pan tego nie wie, ale to jest moje miejsce, powiedział chłopiec. Witaj, młodzieńcze. Wybacz, nie chciałem zająć twojego miejsca, odpowiedział mężczyzna zaskoczony ilością słów, które w tak krótkim czasie wyszły z ust tak małego chłopca. Jestem tu pierwszy raz. Nigdy wcześniej cię nie widziałem, więc nie mogłem tego wiedzieć. Och, nic się nie stało, proszę pana. Usiądę po prostu obok. Z miłą chęcią podzielę się z panem miejscem. Jednak wybaczę panu pod jednym warunkiem. No cóż, mężczyzna zmarszczył brwi. Chyba nie mam wyboru. Racja, nie ma pan, odparł chłopiec, uśmiechając się serdecznie. Proszę mi zatem powiedzieć, skąd pan pochodzi.
Zza Starych Gór. Miasto, z którego pochodzę, nazywa się Sosnolas, ale musiałem stamtąd wyjechać. Dlaczego? Musiałem zarobić na moją rodzinę. Mam żonę i trójkę dzieci. Potrzebowałem pracy. A tam u was nie ma pracy? Jest. Nawet jedną miałem. Ale teraz, kiedy jeżdżę, zarabiam więcej i mogę zapewnić mojej rodzinie lepsze warunki. Kiedy ostatnio widział pan żonę i dzieci? Na święta, odparł mężczyzna, uśmiechając się delikatnie, jak gdyby jakieś małe wspomnienie zabłysło mu w oczach. Lecz zaraz zgasło i smutek wymalował się na twarzy. Przeszło pół roku temu. Tęskni pan za nimi? Dopytywał się zatroskany chłopiec. Tak. Więc dlaczego pan do nich nie wróci? Muszę pracować, rodzina mnie potrzebuje. Szczerze mówiąc, myślę, że rodzina potrzebuje pana bardziej w domu. Jesteś jeszcze młody, nic nie rozumiesz. Odpowiedzialność za moją rodzinę to ogromna sprawa. To, czy będą żyli w dobrych warunkach, zależy ode mnie. Kiedyś to zrozumiesz. Odpowiedzialność nie polega tylko na tym. Ona polega na trwaniu. W domu mam kota. Nie wystarczy, że go nakarmię. Muszę przy nim leżeć, gdy jest chory, i pogłaskać przed spaniem, bo inaczej będzie się wiercił w nocy. Muszę mu codziennie przypominać, jak jest dla mnie ważny. To bardzo ładnie brzmi, ale życie jest inne. My sprawiamy, że życie jest, jakie jest. Na miejscu pana syna kazałbym panu wrócić do domu. Po tych słowach chłopiec oburzony wstał i odszedł, zostawiając mężczyznę samego z własnymi myślami.